Też pytanie do wszystkich trzech przedstawicieli. Politycy zwykle myślą o okresie jednej kadencji. Chciałbym zapytać Państwa o jaką Państwo macie wizję Czerwionki Leszczyn za 10, 20, 30 lat. Czy to będzie biedna gmina, która musi sięgać po środki zewnętrzne, czy też bogata gmina, która rozwija się własnymi siłami?
Ja nie jestem wizjonerem i nie chciałbym tu budować jakichś zamków na piasku. Z realnych, dla mnie realnych, przewidywalnych efektów działań, wydaje mi się, że jeżeli wykorzystamy te kilka lat, które jeszcze będą pozwalały na to, żeby środki unijne tu do nas ściągać efektywnie, stworzymy taką bazę, że później nie będziemy musieli tego robić. Opieram to na tym, że jeżeli, a prawdopodobnie tak będzie, kopalnia zafunkcjonuje, będzie to jakieś koło zamachowe, napędowe do wszystkich tych działań około kopalnianych, więc ta gospodarka nasza ruszy. Tereny nasze aspirują również do tego, żeby stać się pewnym centrum turystycznym. Mamy piękne tereny, tam zresztą skąd pan pochodzi w szczególności, więc to też może być jakiś magnes. Dlatego bazując na tych przesłankach i na potencjale ludzkim, który wydaje mi się jest tu bardzo dobry, a mamy nadzieję i takie <clears throat> wskaźniki są, przepraszam, że coraz więcej młodych ludzi edukuje się u nas i edukuje się na dobrych uczelniach. Jeżeli uda nam się ich zatrzymać, ja widzę to dość optymistycznie. Nie chciałbym jakichś miraży tworzyć, ale jestem optymistą. Dziękuję.
Dobrze, pan Paluch?
Tak, ja tutaj zwracając się bezpośrednio do pana. W roku 2007 bardzo duża ilość ludzi zaangażowanych. Sam miałem też przyjemność brać udział w pracach takiego dokumentu jak Strategia Rozwoju Gminy na lata 2007-2020. Odsyłam tak po prostu pana, żeby sobie zerknąć do tego dokumentu, bo to jest naprawdę ciekawy dokument. To jest dokument, na którym pracowali mieszkańcy i to mieszkańcy określali, czego oni chcą w tej gminie właśnie do roku 2020. To były środowiska różne, to były środowiska młodzieżowe, to były środowiska szkolne, to byli przedsiębiorcy, nauczyciele. Generalnie naprawdę przekrój był ogromny. Mnóstwo urzędników na wysokich stanowiskach również pracowało przy opracowaniu tego dokumentu. Ja tylko powiem tak, Robiliśmy analizę SWOT, czyli zagrożenia, szanse. Dużo zagrożeń rzeczywiście wyszło z tej analizy SWOT, ale naprawdę szans jest jeszcze więcej. Dla tej gminy na te lata 2007-2012, 20, przepraszam. 3 lata nam minęły. Pewne rzeczy udało się już zrealizować, które były w tej strategii rozwoju gminy zawarte. Następne, nie mówię tylko o inwestycjach, bo one są zawarte w takim dokumencie jak wieloletni plan inwestycyjny, ale mówię o rozwoju gospodarczym, rozwoju społecznym, o gospodarowaniu środowiskiem, a także o rozwoju cywilizacyjnym. To są wszystkie te zagadnienia, w których myśmy wtedy naprawdę 3 dni od rana prawie do wieczora w tych zagadnieniach się obracaliśmy w zespołach, specjalistycznych zespołach, które właśnie każdą z tych zagadnień analizą SWOT przerabiało i wyszły nam cele. I te cele są naprawdę ambitne i my te cele zrealizujemy. Ja jestem o tym święcie przekonany. Bo tutaj są ludzie, którzy te cele są w stanie zrealizować w tej gminie, tylko trzeba w nich zainwestować.
Szanowni Państwo, jak podejmuje się decyzję o tym, żeby być burmistrzem gminy i miasta, 42-tysięcznego miasta, to trzeba mieć wizję. Trzeba nawet marzyć po to, żeby można cele realizować. Ja tę wizję miałem i mam. I mam w tym obszarze także pewne doświadczenie. W roku 91, kiedy zostałem na drodze postępowania konkursowego wybrany dyrektorem Liceum Ogólnokształcącego, to dużo mieszkańców mówiło mi, co ty wyrabiasz. Tutaj szkoła średnia, liceum. Nie. Była taka potrzeba. Zrealizowano pomysł. Powstała pierwsza szkoła średnia na terenie gminy, później duży zespół, ponad swego czasu 1500 uczniów. Jest szkoła, rozwija się, jest przyszłość. I w roku 2006, kiedy zostałem burmistrzem, zadałem sobie pytanie, co należy zrobić? Trzeba zadać pytanie, czy gmina może się rozwijać bez kopalni? Oczywiście może.
Wspomniana strategia, w której motto jest takie. Gmina Czerwionka-Leszczyny to gmina, w której można godnie żyć, pracować i wypoczywać. To jest coś, co daje perspektywę. Ja jako burmistrz, moi współpracownicy, jest tutaj mój pierwszy zastępca, pan Grzegorz Wolnik, jest mój zastępca Andrzej Raudner, są tutaj koledzy, kolega Marek i inni, którzy pani Hania, którzy uwierzyli w to, że można w tej gminie coś zrobić. Jeżeli uwierzą także dzisiaj wszyscy ci, którzy siedzą, że w tej gminie za paręnaście lat będzie lepiej, aniżeli sobie wyobrażamy, to będzie to największy sukces dzisiejszej debaty. Dziękuję.
Proste pytanie, czy pan jest za otwarciem kopalni, czy nie do końca?
Ja powiedziałem o pewnych wynikach sondażu, któryśmy przeprowadzili w aspekcie szukania nowych kierunków kształcenia w zespole szkół i przytoczyłem wypowiedzi ankieterów. I z tych wypowiedzi wynikało, że stosunkowo mała liczba uczniów tych potencjalnych naszego zespołu szkół jest zainteresowana tym kształceniem. Ja tylko przytoczyłem cyfry. Natomiast wydaje mi się, że koła historii nie można zatrzymać i ta kopalnia powstanie. I ja jestem oczywiście za tym, żeby po wyważeniu wszystkich za i przeciw ta kopalnia powstała. I mam nadzieję, że tak jak pan burmistrz powiedział, że na pewnym etapie decyzyjności, kiedy już gmina będzie mogła stawiać warunki co do samego wydobycia, wyegzekwuje się te wszystkie działania Karbonii, które zabezpieczą i jakby rozwieją obawy tych mieszkańców, którzy się boją tej eksploatacji. Odpowiadając więc wprost, byłem, jestem za tym, żeby kopalnia powstała. Natomiast cytowałem tylko wyniki sondażu, który przeprowadziliśmy wśród uczniów.